Nazywam się Andrzej Bardzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Mm. Cześć, witajcie na lotnisku Chopina w Warszawie. We wcześniejszym vlogu pokazywałem, jak to wygląda pierwszy lot, czyli procedury na lotnisku, a dzisiaj będzie to w praktyce. Lecimy do Portugalii, do Porto przez Lizbonę, będziemy mieli transfer w Lizbonie. No i przyjechaliśmy na lotnisko Chopina. Wygląda to tak, że weszliśmy z S K M-u, czyli szybkiej kolei miejskiej, na poziom zero. Idziemy teraz na odloty, czyli do góry. Udamy się w pierwszej kolejności do check-inu, żeby odebrać nasze bilety. Nie mamy bagaży rejestrowanych, bo mamy tylko podręczne torby, ale to nam w zupełności wystarczy. Więc pierwszą rzeczą, jak wspominałem wcześniej, było spojrzenie na tablicę odlotów. Musimy znaleźć, która, z której bramki możemy dokonać odprawy biletowo-bagażowej. I po prawej stronie, jak wejdziecie na lotnisko Chopina, jest informacja. I są właśnie te tablice. Nasz lot obsługuje linia T A P Portugal i lecimy o godzinie dwunastej pięćdziesiąt pięć. Więc szukamy dwunasta pięćdziesiąt pięć. Mamy tutaj do Lizbony lot T P dwanaście zero pięć i odprawa jest na stanowisku check-in dwieście trzydzieści jeden do dwieście trzydzieści trzy. Ponieważ lotnisko Chopina jest większe, mamy strefę. Strefa jest D. Czyli w tej chwili kierujemy się do strefy D. Idziemy tam prosto, gdzie mamy strefę D. Tutaj mijamy strefę A. I teraz spójrzcie. Mamy check-iny numery sto trzydzieści sześć, dwieście osiemdziesiąt i mamy podział na strefy C, D, E. My idziemy do strefy D. Mijamy po prawej stronie strefę B, a my kierujemy się do D. Po drodze mijamy punkt nadania bagażu ponadwymiarowego. Więc jeżeli byśmy chcieli zabrać rower, deski snowboardowe, to tutaj jest stanowisko nadania bagażu ponadwymiarowego. No i dobra, i zobaczcie, tutaj mamy check-iny C, czyli strefę C. My szukamy strefy D. Idziemy dalej i za chwilę będzie, o, tam już widać w oddali strefę D. I tam mamy T A P Portugal do Lizbony. Dobra. Więc odebraliśmy nasze boarding passy. Pan niestety nie pozwolił nagrywać wizerunku, ponieważ trzeba mieć zgodę lotniska. I e, dostaliśmy na jednym boarding passie, spójrzcie tutaj, dostaliśmy dwa bilety. Jedno jest z Warszawy do Lizbony oraz drugie jest z Lizbony do Porto. I teraz jest tu taki kod, który będziemy skanować, żeby wejść do kontroli bezpieczeństwa. E, musimy zeskanować nasze karty pokładowe, inaczej tam nie wejdziemy. Przed kontrolą bezpieczeństwa e, wypijcie wszystkie płyny i, i, e, i wodę.
No i wyszliśmy z kontroli bezpieczeństwa. Niestety z mikrofonem się coś stało, więc dogrywam głos. Po wyjściu są ekrany, na które należy spojrzeć i tu już są ekrany z bramkami, czyli gate'ami, gdzie musimy się udać. Lot-, każde lotnisko jest w Polsce i w Unii Europejskiej podzielone jest na dwie strefy, strefę Schengen i strefę non-Schengen. I tak samo są gate'y oznaczone. My mamy gate, czyli bramkę numer trzydzieści dziewięć, a są też gate'y, bramki, numerki i litera N jak non-Schengen, czyli na przykład jeden N, dwa N, trzy N i tak dalej, i tak dalej. Jak już przeszliśmy przez tą kontrolę bezpieczeństwa, no to jesteśmy w strefie bezcłowej. Ponieważ my lecimy do Lizbony, nie musimy dodatkowo przechodzić kontroli paszportowej. Natomiast jeżeli byśmy lecieli poza strefę Schengen, no to tą kontrolę paszportową należałoby przejść. Eee, więc udamy się teraz do gate'u numer trzydzieści dziewięć i to jest tak naprawdę wszystko. Później wsiądziemy do pokład samolotu i nasza przygoda z odlotem się skończy. Eee, o, tutaj jeszcze szybko mignięcie na kontrolę bezpieczeństwa i idziemy. My szukamy bramki numer trzydzieści dziewięć. E, jak widzicie, e, są napisy w języku polskim i w języku angielskim. E, jesteśmy w strefie wolnocłowej, więc teoretycznie możemy kupić towary troszeczkę w niższych cenach, chociaż one na lotnisku i tak są dużo droższe niż normalnie. E, co jakiś czas są, są znaki, do, które prowadzą nas do danych gate'ów, także nie musicie się obawiać, że się zgubicie. Na większych lotniskach są nawet napisy, ile zajmuje dojście do takiego gate'u. Na przykład piętnaście minut, dwadzieścia minut. Takie informacje są bardzo fajne, przydatne, natomiast lotnisko w Warszawie jest dość małe, więc takich informacji nie ma. Gate nasz trzydzieści dziewięć jest właśnie tam, na wprost.
A my udamy się jeszcze pokazać Wam, jak wyglądałoby, jakbyśmy lecieli poza strefę Schengen. Znowu po lewej stronie mijamy ekrany, gdzie możemy spojrzeć, z którego gate'u odlatuje dany samolot. Tych ekranów jest sporo, także co jakiś czas one są. Natomiast my idziemy pokazać Wam, jak wygląda kontrola paszportowa. I zobaczcie, tutaj mamy wyjście gate od jeden N do dwadzieścia sześć N, czyli w strefie No Schengen, więc żeby iść, udać się tam do strefy No Schengen, musimy przejść kontrolę paszportową. No i jak zauważycie, jest tutaj kilka opcji kontroli paszportowej. Pierwsza jest to kontrola automatyczna dla paszportów biometrycznych. Należy taki paszport posiadać z takim znaczkiem. Trzeba mieć skończone dwanaście lat oraz dotyczy to tylko obywateli Unii Europejskiej, Europejskiego Obszaru Gospodarczego i Szwajcarii. Później mamy kontrolę All Passports, czyli kontrolę dla wszystkich paszportów, też tam możemy iść. Kontrolę dla, tylko dla obywateli unijnych, Europejskiego Obszaru Gospodarczego i Szwajcarii. I na przykład tam idziemy, kiedy mamy, podróżujemy z dziećmi, które mają mniej niż dwanaście lat. No i osobno jest jeszcze linia dla załóg, no ale tam nie idziemy, no bo nie jesteśmy członkami załóg samolotu. Także tak wygląda kontrola paszportowa i jeżeli lecimy poza strefę Schengen, no to się musimy tam udać. A my zmierzamy do bramki numer trzydzieści dziewięć. Po lewej stronie toalety i co jakiś czas one na lotnisku są.
Więc zmierzamy do bramki i kilka takich rzeczy ciekawych. Kiedy odbieraliśmy nasze karty pokładowe, to pokazaliśmy paszporty. Ponieważ lecimy w Unii, mogliśmy pokazać dowody, ale myśmy wzięli paszport. I teraz zapytaliśmy tego pana, który nas obsługiwał, co jeżeli mamy bagaż ponadwymiarowy. Dostajemy tam przywieszkę i musimy się udać, tak jak wcześniej Wam pokazywałem, do stanowiska nadania bagażu ponadwymiarowego. A co jeżeli byśmy chcieli nadać zwierzaka? Musimy kupić bilet na zwierzaka, w sensie to zgłosić. Dlatego, że nie każdy samolot jest przystosowany do przewozu zwierzaka w luku, ze względu na panującą temperaturę. I jeżeli byłaby sy-, sytuacja taka, że nie jest samolot przystosowany, to możemy zabrać tylko zwierzaki, które są małe i zmieszczą się, e, na, pod fotelem. Także takie małe kotki, małe pieski, ale wilczura już nie weźmiemy.
Tak więc, jeżeli byście chcieli lecieć ze zwierzakami, to trzeba odpowiednio wcześniej to zgłosić. Oraz jeżeli bagaż ponadwymiarowy przekracza dwa metry, też trzeba to zgłosić minimum na dwadzieścia cztery godziny wcześniej, ze względu na to, że muszą oni zorganizować specjalny, jak to się nazywało? Coś do transportu, wózek czy coś takiego. Także miejcie to na uwadze, jeżeli macie, nie wiem, deskę surfingową i chcecie ją zabrać, żeby zgłosić dwadzieścia cztery godziny wcześniej. Po prawej stronie mijamy palarnię. No i idziemy szukać bramek. Po prawej stronie mijamy trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. Tak to wygląda. O trzydzieści dwa, o czternastej pięć leci na Zakynthos. W Grecji, gdzie jest trzydzieści stopni, a my udajemy się do trzydzieści dziewięć. Po drodze jeszcze musimy kupić wodę, bo na razie źródełka nie widziałem. Wiem, że w strefie non-Schengen było, nie? Ale tutaj nie widzę. No zobaczymy, może gdzieś będzie. Doszliśmy do bramki trzydzieści dziewięć. Jest nasz lot do Lizbony. I naprzeciwko bramki trzydzieści dziewięć jest zlokalizowane źródełko wody. Że my bierzemy właśnie takie bidony i zawsze tą wodę możemy za darmo sobie uzupełnić. Oczywiście możemy też kupić wodę. Kosztuje ona w automacie pięć złotych. W sklepikach jest trochę droższa. Snickersy siedem, tak to wygląda. No i my czekamy, aż zacznie się boarding, czyli możliwość wejścia na pokład. O, ci wszyscy ludzie czekają, no my czekamy razem z nimi, nie ma sensu stać w tej kolejce. No i tyle. No i czekamy na boarding. W tej chwili wchodzą na pokład pasażerowie ze strefy A. Mamy na, na boarding passie
Dziękujemy za oczekiwanie.
boarding zone A
W tym momencie zapraszamy pasażerów podróżujących w strefie A.
i idziemy do samolotu.
Pozostałych pasażerów uprzejmie prosimy o oczekiwanie na kolejne ogłoszenie.
Musimy pokazać pani bilet i paszport bądź dowód osobisty.
Thank you for waiting. Customer with Zone A may board now. The remaining passengers, please wait for the announcement.
Okej. Dzień dobry. Dziękuję.
I dokumenty sprawdzone, boarding pass sprawdzony i idziemy do samolotu. Zuza jest? To pocze-, pocze-, poczekajmy.
Później oni jeszcze nie mieli premium, a dzisiaj będą spóźnili z premium, teraz na równo.
Zuza też jest, czyli wszyscy są. Idziemy do samolotu. Wchodzimy przez rękaw. Dostaliśmy wcześniej informację, że jest to samolot wyczarterowany. Czy może się coś stało z tamtym w barwach T A P-u? Zuzia, pamiętasz swój numer miejsca? A może mi wziąć na chwilę to? Nie, nie wiem, nie pamiętam.
No to może zamień.
No i szukamy miejsca. Mamy miejsce dwadzieścia trzy C i idziemy. On nie jest pomalowany, ale tutaj te zagłówki mają T A P. dwadzieścia trzy będzie na samym końcu gdzieś. Hello. Boarding odbywa się strefami, żeby zapełniać samolot od samego końca do początku. I będziemy lecieć Airbusem A trzysta dwadzieścia i on ma konfigurację siedem trzy trzy. No i czekamy na swoją kolej. O, ja mam tutaj dwadzieścia trzy C.
Good afternoon, ladies and gentlemen. T A P Air Portugal Star Alliance member.
No i tyle. I widzimy się. No i wylądowaliśmy w Lizbonie i wychodzimy teraz nie rękawem goodbye. Wychodzimy schodami i podjechał pod nas autobus, którym udamy się na lotnisko. I tam będziemy mieli transfer pomiędzy strefą Schengen a Schengen. No, schodzimy.
O, nawet trzy autobusy podjechały. Takim samolotem lecieliśmy. I wsiadamy teraz do autobusu, który zawiezie nas na lotnisko. No i dojeżdżamy do wejścia na lotnisko. Cześć, wezmę. I tu mamy już, też są pokazane ee, połączenia transferowe. My zobaczymy tam później.
Voos ligação, connecting flight.
To Porto?
Uh, gate twenty.
twenty, ok.
Just go straight ahead, okay? And when you see uh, aisle on your right, you have to go there.
Ok. Ok, thank you. Dobra. Powiedziała nam pani, że mamy iść do gate'a numer dwadzieścia. I teraz, jeżeli byśmy lecieli poza Unię Europejską, to musielibyśmy przejść przez kontrolę paszportową, która znajduje się tam. I są dla paszportów Unii Europejskiej, obywateli unijnych, innych obywateli oraz załóg. Idzie się tam, idzie się do bramek poza strefę Schengen. Natomiast my idziemy od razu do gate'u. W tą samą stronę jest również wyjście z lotniska. No i tyle. I tak wygląda transfer, jeżeli się przesiadamy między Schengen a Schengen. Tak wygląda terminal w Lizbonie. Są tablice, bankomat. Trzeba pamiętać, że się godzina przestawiła i my mamy do Porto o godzinie osiemnastej, ale tutaj pokazuje, że gate będzie o siedemnastej. Będziemy gdzieś sobie klapnąć.
Znaleźliśmy gate dwadzieścia w strefie S, czyli Schengen. Podobno z tego gate'u będzie odlatywał samolot do Porto. Na razie jeszcze nie wiemy na pewno. Mimo że nam pani powiedziała, to na tablicy nie ma. No i poszliśmy do gate'u, sprawdził tak samo bilety z paszportami. Zeszliśmy na dół schodami i wsiedliśmy do autobusu i czekamy, autobus nas zawiezie na płytę postojową, gdzie będzie czekał na nas samolot, wsiądziemy i tak naprawdę to jest wszystko. No i dojeżdżamy już na płytę postojową. Samolot czeka. Wysiadamy i idziemy do samolotu. Hello? No puściutki samolot. No więc wylądowaliśmy w Porto i w Porto idziemy rękawem do terminala, do hali przylotów i będziemy teraz wychodzić z tego lotniska i nasza podróż na dzisiaj się kończy. Jedziemy do hotelu. No i wchodzimy do hali przylotów i mamy znaczek do transferu, odbiór bagażu i wyjście. No idziemy w kierunku po prostu wyjścia. Na dole już widać taśmy z odbiorem bagażu. My pojedziemy taką, takim przyspieszaczem. No i generalnie jest wszystko oznaczone zarówno w języku portugalskim, czyli lokalnie, i po angielsku.
No i w prawo. Tam mamy, że jest to connection flight, a my idziemy way out, exit i baggage claim, czyli taśmę bagażową. No i gdybyśmy mieli bagaż nadawany, udalibyśmy się na taśmę odbioru bagażu, byśmy musieli sprawdzić, z której taśmy nasz bagaż przyjechał. Jest tablica i na tablicy jest napisane, skąd jest lot, skąd jest lot i która taśma odbioru bagażu. No tak wygląda wyświetlacz i myśmy przylecieli z Lizbony i na, na, pierwszym, na pierwszej taśmie byśmy mieli do odbioru bagaż. Natomiast my bagażu nie nadawaliśmy. Idziemy do metra. O. A gdyby ktoś nadawał na przykład deskę surfingową, to tam jest odbiór bagażu ponadwymiarowego. Ostatnią rzeczą jest przejście przez kontrolę celną. My nie przechodzimy przez kontrolę paszportową, ponieważ był to lot wewnątrz strefy Schengen. Jeżeli byśmy mieli coś do oclenia, na przykład wracalibyśmy z przesiadką z jakiegoś innego kraju, na przykład ze Stanów Zjednoczonych, to byśmy musieli przejść i oclić te towary. Natomiast my nie mamy nic do oclenia i wychodzimy nothing to declare. Wyrywkowo panowie sprawdzają tutaj na tych taśmach kontrolę. Jeżeli by ktoś coś miał, to wtedy płaci dodatkowo karę. Ale my nic nie mamy, wychodzimy i jesteśmy w głównej hali przylotów. Oznaczone bardzo fajne metro taksi, my idziemy do metra. I tyle.